Wszystko najlepsze.
O. O. O, patrz co on robi, na takim placku mi to dał i teraz wszystko wyrzuca.
And this is the beef.
Ah, yes.
Mixed vegetables.
So good.
And then we have the tomatoes.
Oh, so good.
You can just grab a piece over here.
Yeah.
Uh, hold it. No, no, open it.
Ah, open it, okay.
Break small, break small piece.
Yeah?
And then scoop up.
Ah, yes, yes, thank you. A, tak, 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 tak. O.
Dokładnie tak. I ja dziękuję bardzo. No.
A, jeszcze jedna rzecz. I za jakiś czas, nie wiemy jaki, zobaczycie tutaj.
A właśnie odcinek znowu, ja zapomniałem już.
Tak, będzie, będzie odcinek, który dzisiaj nagraliśmy e, w kwietniu.
Kiedy? Jak w kwietniu?
W kwietniu.
W kwietniu?
W kwietniu.
To wy tak macie do przodu odcinki?
Tak.
Kumacie?
Na Motoro to bzdura będzie bandura.
Kumacie to, że oni mają odcinki do kwietnia? Jak ja jutro kręcę odcinek, nie wiem co. I jest uwaga, na niedzielę.
Nie? Bo nie musisz za dużo robić, żeby ładnie wyglądać. O, o, dziękuję.
Daj nick tego gościa, zbanujemy go na wszystkich kanałach, na jakich się da.
Kurwa! Ja pierdolę mandat, kurwa.
Tak szczerze. Ja wam powiedziałem, dla mnie to tu może być sto osób na tym streamie. Ja mam pięćdziesiąt tysięcy refów na G cztery.
O kurwa, wszyscy na mnie szczają. Ej, a co jak jeżeli wam powiem, jak ja lubię siki, kurwa? Dobra, sikajcie na mnie wszyscy na czacie. Poproszę o sikanie na Hiszpana. Teraz wszyscy, a ja łapię, kurwa, normalnie do mordy. Czekajcie, dam full cam. Już, kurwa, sikacie czy nie?
Bro!
Oh my God,
You're the best.
Kurwa, nie
zdąży. Ja pierdolę!
I can't get up there. What the hell? Did you know that? What?
Ja pierdolę!
Ale jaja, ty.
Oh, sorry guys.
Walkę. Mamy tutaj jeszcze no, jakieś niewielkie, ale jednak nadzieję na dogrywkę na mapie Inferno.
Szachoboks! Rozumiecie? Bo Ortiz jest silniejszy, a Bartosz rozpierdolił go w szachy i, i to jest even pojedynek. Znaczy chyba, że X N dostanie jedną tubę od Ortiza w pierwszej rundzie boksu i się skończy pojedynek.
Ja biedny skin.
O, oczy jak Kasix.
Delord to niech spierdala w chuja wali. Pytałem go wcześniej i chciałem z nim pograć, to teraz będzie pierdolił. Jakbym był kurwa Guciem i bym powiedział mu chodź gramy kurwa nie wiem Cybergaja, to by poszedł grać kurwa. A tak to w chuja pojebał, ja mu już napisałem, że ja to już w nic go nie pytam o granie, bo i tak zawsze w chuja leci.
Batonik Marianek na hita! Proteinowy! Batonik Marianek, batonik Marianek, batonik Marianek, na hita go zjedz. Baton Marian jest bardzo proteinowy, jest bardzo zdrowy, na hita go zjedz. Marianek, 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 od W K Dzik. Pow!
Przebywanie w towarzystwie osób homoseksualnych sprawia, się, że, sprawia, że czuję się nieswojo. Dziwny klimacik jest, co?
Dziwny jest klimacik, ale na, na przykład ja miałem taką sytuację w szkole podstawowej już, na samym początku szkoły podstawowej, jakaś trzecia, czwarta klasa, jeden chłopaczyna ode mnie z klasy identyfikował się jako osoba bi i proponował na przykład, że zrobi mi laskę.
No a to się oczywiście nie zgodziłeś, tak?
Nie.
Więc cofamy, poza. O kurwa, krzesło się rozjebało!
Patrzymy.
A! Kurwa! Co tu się odpierdoliło teraz?
Żeby każdy czuł pozytywne wibracje i przyznawał Rastamanom zawsze rację. I żeby nie mówili źle o reggae, że jak ktoś go Rucha kolegę.
A propos reggae? Nie.
Może tak, często się zdarza, ale to każdego indywidualna sprawa.
Nauczyłam się dzisiaj o siódmej rano, esz? To najpierw donate, potem będzie miał łatwiej cię zabrać na randkę. Siema L M L. Jak wbiłem, to serio myślałem, że ty tak ubrana dzisiaj. <laughs> Nice.
Ja idę z Mati w krótkie.
Nie tu, tylko...
Jest, jest jeden, jeden, jeden. Dobra. Jeszcze jeden mam pięćdziesiąt.
Ja wchodzę w aqua. Wyszedłem z krótkich.
Ja pierdolę!
Strzela z reklamami.
On jest kurwa niezniszczalny! Ale się separują, ja zaraz selachę zrobię. <laughs> God jest tylko jeden.
Yeah, he's picking that. One more, one more, one more, one more. One more, one more. One more.
No ale mówią mi. Ja pierdolę.
Dwa najmniejsze elo zaczynają wybierać.
O, to by było dobre.
To by było dobre ogólnie.
To by było najlepsze.
To by było najlepsze ogólnie. Teraz dałeś tak naprawdę najlepszy pomysł.
Tuszol, tak?
Ja nie mam najmniejszego.
Ale ty jesteś zbustowany śmieciu.
Ale ty jesteś zbustowaną kurwa szmatą jebaną, co przyjechał kurwa ziomek do ciebie na tydzień i mieszkał u ciebie chłop, co ma kurwa dwa osiemset elo i mu dałeś pasy i napierdalał na twoim koncie.
Ale to jest real talk akurat.
nie, No to akurat prawda.
No właśnie. Ty mnie wkurwiaj.
akurat... To prawda, to prawda, to prawda.
Jesteś kurwa, chłopie, wolałbym być kurwa świadkiem koronnym niż taką kurwą jak ty.
O kurwa!
Będziesz miał robionego lodzika, Macieju?
Co? O kurwa, ale cycki dzisiaj dobrze wyglądają.
Jak w tych jak wygrał, to jak wygrał z podłóżka, Wojtek.
ja pierdolę,
No to, to, to,
Siema cycki. O, Juran też jesteś?
Za czerwoną, za czerwoną jest.
Ej, ej! No pomóżcie, kurwa mać! Czemu tam...
Dwór do lewej.
Dobra, jebać was, kurwa. Idźcie dworem, kurwa, wypierdalajcie się za, na pistolety.
Lamu, lamusiarstwo, co zrobiliście. Tato. Czekaj, ja z widzami.
Ej, ale to,
To nie, to nie jest żart. Szeliga was ogląda w mikrofalówce i robi frytki w telewizorze. To nie są żarty.
To jest...
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Czegoś. Energię, ruch, materię.
O, właśnie miałem powiedzieć. Ja wiem, jak wyglądają kosmici. Znaczy, gdyby istnieli, gdyby istniali, gdyby funkcjonowali gdzieś na świecie, poza światem ziemskim, to wiem, jakby wyglądali. Byliby prądem. Albo na przykład byliby wiązką materii niewidocznej dla oczu, która by lewitowała, albo nawet to by się nam nie kręciło, nie mieściło w głowach, bo by funkcjonowało jako coś, co istnieje, ale poza naszym zrozumieniem, czyli de facto nie istnieje, bo nie jesteśmy w stanie tego zbadać.
O kurwa!
Siema.
Witam.
O!
Tak, dobra. Masz liścia dla wszystkich, dobra? Masz dla wszystkich liścia, kurwa. Ujebałeś mi punkty, kurwa.
Bailando me robó la atención desde el momento en que la vi. Una nena latina muy fina de esas que me gustan a mí. Ay, es puro veneno cuando lo mueve y es como un trueno.
Oh.
Va ganándome con su bella danza sin jugar yo le dije así. Peligro, mucho cuidado, porque salimos de aquí zafados. Nadie en la pista se ve cansado. Tiene la